Cześć! Tak się złożyło, że tuż przed nagraniem tego odcinka dowiedziałam się o premierze książki Olimpii Janiczek „Życie z A D H D. Brakująca instrukcja obsługi”. Książkę można już kupić w przedsprzedaży i wspominam o niej nie bez powodu. Olimpię bardzo cenię, to przede wszystkim działa w Fundacji Mamy Podobnie i być może część z Was pamięta, że miałam przyjemność poprowadzić webinar w ramach ich korków z różnorodności. Olimpia sama mówi, że to jest książka, którą chciałaby dostać w momencie, gdy otrzymała diagnozę A D H D. I ja też tak to widzę, jako książkę, której naprawdę brakowało na naszym polskim rynku. To, co ją wyróżnia, to nie tylko osobista historia Olimpii. W środku znajdziecie aż czterdzieści pięć wypowiedzi osób z A D H D oraz ekspertek i ekspertów w temacie A D H D. I uważam, że to jest wielki atut tej książki, a więc ten jej wielogłos. I mam też tą osobistą radość z tego, że i moja wypowiedź znalazła się w tej książce. Olimpia pięknie zamieniła naszą rozmowę na jeden z rozdziałów. No i oczywiście rozmawiamy o ogarnianiu chaty. Zostawię Wam link do książki w opisie tego odcinka. O, i jeszcze też oda-, dodam, że bardzo możliwe, że na którymś spotkaniu autorskim Olimpii będę także ja i może to będzie też taka fajna okazja, żeby się spotkać, ale dam Wam też oczywiście znać, jeśli coś takiego się wydarzy. Cześć, tu Joanna Pfeiffer, a to jest podcast Ogarnij chatę z A D H D. To miejsce dla kobiet z A D H D, które chcą mieć uporządkowany dom, ale bez ciągłego sprzątania, za to z głową i sercem, czyli z łagodnością do siebie i uwagą na swoje potrzeby. Gotowa? A więc zaczynamy. A w dzisiejszym odcinku, no właśnie, temat książek, może jeszcze nie odcinek o polecajkach książkowych, bo taki mam nadzieję też yy, kiedyś nagram, ale dziś chcę z Wami pogadać o tym, yy, dlaczego książki są taką samą kategorią rzeczy jak wszystkie inne. To znaczy mam tu na myśli, że warto się im przyglądać i podejmować decyzję, czy te książki, które mamy na półkach, nam służą. I nie mówię tego po to, żeby kogoś zachęcić do masowego pozbywania się książek. Chodzi mi o wiele bardziej o to, że książki, tak jak ubrania, naczynia czy pamiątki, też warto poddać procesowi odgracania. A odgracanie dla mnie nigdy nie polegało na tym, żeby się pozbyć jak najwięcej. Jego sens polega na upewnieniu się, że rzeczy, które mam w domu, naprawdę mi służą, naprawdę mnie wspierają. I dlatego chcę dzisiaj opowiedzieć Wam o mojej drodze z książkami, bo mogłoby się wydawać, że osoba, która w miarę z łatwością pozbyła się dziewięćdziesiąt procent swoich książek, to ktoś, kto nigdy nie miał z nim, z nimi bliskiej relacji, a tak nie było i tak w sumie też nadal nie jest w moim przypadku. I dziś właśnie o tym, jak to u mnie wyglądało, ku, mam nadzieję, refleksji i inspiracji. Ten temat chodził za mną już od jakiegoś czasu, ale długo wahałam się, czy go w ogóle poruszyć, bo myślę, że to jest temat w Polsce bardzo wrażliwy Bo u nas samo posiadanie książek ma swoją wartość, czyli chcę powiedzieć, że sam fakt, że, sam fakt, że ktoś ma książki, coś o nim mówi i to mówi zazwyczaj bardzo dobrze, bo książki są symbolem wiedzy, a posiadanie wiedzy świadczy o tym, że ich właściciel jest nie tylko oczytany, ale jest także mądry. I myślę, że to właśnie dlatego nadal tak dużym szacunkiem darzy się osoby, które posiadają wiedzę. Często też obserwuję to, że studenci mylnie zwracają się do pracowników na uczelni per panie profesorze, wbrew ich wykształceniu. Ja upatruję w tym językowym geście wyraz szacunku do ludzi, którzy właśnie mają wiedzę. W Niemczech, gdzie między innymi pracowałam na uczelni, nikt nie używa tytułu naukowego w, komu- w komunikacji z wykładowcami. I myślę, że posiadanie książek fizycznie na półkach to trochę taki sposób, żeby ten szacunek też sobie jakoś zapewnić, żeby pokazać, że jestem osobą oczytaną, wykształconą, że należę do jakiegoś środowiska. I to często chodzi też o takie pokazanie nawet niekoniecznie na zewnątrz, choć też, ale też o takie pokazanie samej sobie. I myślę, że to w jakimś stopniu było też częścią mojej historii. No ale może zacznijmy od początku, bo kiedy byłam małą dziewczynką, zanim jeszcze w ogóle zaczęłam na dobre czytać książki, pamiętam, że próbowałam coś pisać i pisałam pierwsze jakieś wierszyki, opowiadania, miałam wtedy może sześć siedem lat. Pamiętam, że napisałam coś o śwince morskiej, która mieszkała u mojej sąsiadki, bo właśnie u moich ówczesnych sąsiadów było dosłownie zoo, kaczki, kury, psy, koty, świnki morskie, kanarki, papuszki, naprawdę cały zwierzyniec i niektóre z tych zwierząt, na przykład małe kaczuszki, były też przez jakiś etap y, trzymane w domu. Y, Tam się naprawdę działo bardzo dużo i to myślę, że działało bardzo na moją wyobraźnię. Ten wierszyk, ten pierwszy wierszyk, który pamiętam, niestety się nie zachował, ale to jest jedno z moich takich właśnie pierwszych wspomnień związanych ze słowem. W moim domu z kolei nie było jakoś bardzo dużo książek. Pamiętam jedną półkę, do której sięgałam i pierwszą książkę, którą tak naprawdę przeczytałam, były Przygody Tomka Sawyera. I też pamiętam ten moment, kiedy za pierwszym razem w ogóle nic z niej nie zrozumiałam, ale po jakimś czasie dałam jej tą drugą szansę, no i wtedy już mnie pochłonęła totalnie. W szkole podstawowej to pamiętam właśnie, że chodziłam do biblioteki, wypożyczałam książki, czytałam, ale nie aż tak dużo jak moja jedna z moich sąsiadek, ale byłam też w takim teamie osób czytających. No, chociaż dopiero w szkole średniej tak ostatecznie się wyklarowało, że ja jestem jednak team human, a nie team matfiz. Lubiłam bardzo język polski, lubiłam języki obce, na tyle, że bez jakiegoś wielkiego wysiłku dostawałam dobre oceny, czyli mówiąc krótko, niezbyt dużo się uczyłam, a oceny były okej.
W moim rodzinnym domu, jak już mówiłam, nie było zbyt dużo książek i też nie pamiętam, żeby rodzice kupowali książki. Zresztą wtedy dostęp do książek nie był tak oczywisty jak teraz i to były jeszcze też czasy bibliotek. I też pamiętam, że bardzo lubiłam chodzić do właśnie miejskiej biblioteki. Tam panie bibliotekarki były przemiłe, pomagały, robiły kres, nie, nie kreskówki, a kserówki właśnie fragmentów książek, które były potrzebne do zrobienia jakichś referatów do szkoły. Nie byłam też wielką fanką czytania lektur szkolnych. Bardziej zajmowała mnie lista, którą stworzyłam na podstawie polecajek moich zazwyczaj starszych ode mnie znajomych, na której były takie tytuły jak Rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty czy Śniadanie Mistrzów. W liceum zaczęłam sama kupować książki i mimo że nie miałam zbyt dużo wówczas pieniędzy, najczęściej była to poezja, bo też sama pisałam wiersze i szukałam inspiracji albo po prostu chłonęłam różne style, żeby się uczyć pisania. Pamiętam, że kupiłam kiedyś tomik poezji starożytnej i miałam wtedy takie olśnienie, że kurczę, to już wszystko zostało powiedziane. I to mnie nie zniechęciło do pisania, tylko dało mi taką myśl, że najważniejsze właśnie jest to, żeby znaleźć swój własny środek wyrazu, swój język. I to było dla mnie bardzo takie uwalniające, że z jednej strony wszyscy mielimy w kółko te same tematy, bo jesteśmy do siebie po prostu bardzo podobni, a z drugiej strony każdy z nas ma w sobie coś niepowtarzalnego, co może wyrazić na swój sposób i to jakby rozumiałam też już wtedy. Nie chodzi tylko o pisanie wierszy. I myślę, gdyby nie ten tomik z wierszami starożytnych poetów, możliwe, że dochodzenie do tej prawdy, której, którą do tej pory jakby ona się nie zweryfikowała, żeby było inaczej, dalej tak uważam, zajęłoby mi bardzo możliwe, że o wiele więcej czasu. W tamtym okresie kupowałam też tomiki nieznanych poetów, czy też lokalnych autorów i sama też dużo pisałam. Miałam przyjemność dostać parę wyróżnień, ale najbardziej też pamiętam taki konkurs, w którym brały udział osoby dorosłe i ja jako jedyna nastolatka zostałam tam wyróżniona. I mówię o tym, ponieważ to wszystko budowało moją więź z książkami, nie jako zbiorem przedmiotów, ale jako częścią mojej tożsamości. I kiedy po maturze wyjechałam za granicę i zaczęłam zarabiać swoje pierwsze poważne pieniądze, to pamiętam, że wydawałam je właściwie na trzy kategorie rzeczy. Po pierwsze na książki, po drugie na perfumy i na płyty C D. I naprawdę jak wchodziłam wtedy do księgarni, to czułam się bardzo szczęśliwa i taka spełniona. Pamiętam taki moment, kiedy sięgnęłam po książkę, która kosztowała, nie wiem, pięćdziesiąt czy sześćdziesiąt złotych. To był album historii filozofii, pięknie wydany, taki ciężki, z dużymi ilustracjami. I dla mnie to było wtedy właśnie coś więcej niż tylko książka. To też był taki symbol tego, że mogę sobie pozwolić na coś wartościowego, że mam swoje pieniądze, że mnie stać na coś, co wcześniej było całkowicie poza moim zasięgiem i właśnie coś, co jest dla mnie ogromną, ogromną wartością.
Kiedy zaczęłam studiować, książki kojarzyły mi się nie tylko z kserami, które na potęgę wtedy jako studenci produkowaliśmy, ale też były dla mnie źródłem odpoczynku, bo kiedy już było mi wszystkiego za dużo, to wtedy zamykałam się w swoim wynajmowanym pokoju i przez dwa, trzy dni robiłam głównie dwie rzeczy. Spałam i czytałam i to były takie moje momenty resetu. To były też czasy, kiedy bardzo dużo czytałam Kundery, Pilcha, trochę też Mrożka. Pamiętam szczególnie książkę Kundery Nieśmiertelność. Ona mnie wtedy bardzo, bardzo poruszyła. I w tych książkach, tak z perspektywy czasu, myślę, że znajdowałam wtedy naprawdę wszystko, czego potrzebowałam. One mnie ratowały właśnie z takiego poczucia osamotnienia, z poczucia, że jestem niezrozumiała, niezrozumiana. Były naprawdę dla mnie, mogę powiedzieć tak śmiało, takimi bliskimi osobami, z którymi prowadziłam właśnie wewnętrzny dialog. Później jeszcze w trakcie studiów wyjechałam na Tajwan, uczyłam się tam intensywnie języka chińskiego, więc książki, z którymi wtedy obcowałam, to były głównie podręczniki i też kupowałam dużo książek do nauki chińskiego na kolejne etapy, no bo wiedziałam, że mój pobyt na Tajwanie się skończy, że dostęp do, tych, do tych książek już nie będzie tak łatwy albo wręcz niemożliwy. Po powrocie do Polski z kolei dostałam stypendium i wyjechałam na studia do Niemiec, a tam z racji tego, że system akademicki nauki jest inny, większość zaliczeń polegała na pisaniu prac, a nie na zdawaniu egzaminów pisemnych czy ustnych, więc znowu dużo czytania, dużo przyswajania treści, tym razem po niemiecku. Wtedy też kupowałam bardzo dużo książek naukowych, które dawały mi takie poczucie bezpieczeństwa, bo nawet jeśli temat nie był dla mnie bardzo interesujący i książkę mogłam też z łatwością wypożyczyć, to część wiedzy chciałam mieć tylko na własność. Po studiach zostałam z moim mężem w Niemczech i mieliśmy wtedy taki zwyczaj, że jak przyjeżdżaliśmy do Polski, to pierwsze co to szliśmy do księgarni i ja wtedy kupowałam naraz kilkanaście książek. Nie byliśmy w Polsce aż tak rzadko, żeby zdążyć przeczytać wszystkie pozycje przed kolejną wizytą, ale to nie było dla mnie żadną przeszkodą. Uważałam, że kupowanie książek jest samo w sobie, z samego faktu, że jest to książka, bardzo dobre i nie należy się w ogóle zastanawiać, ile książek kupuję, ani ile książek zdążę przeczytać, choć wtedy nadal czytałam stosunkowo dużo. Książki nabrały dla nas jeszcze większego znaczenia w momencie, kiedy urodził się nasz pierwszy syn, bo bardzo zależało nam na tym, żeby mówił bardzo dobrze po polsku i pamiętam jeden z pierwszych prezentów dla naszego synka, to była książeczka w takich kontrastowych kolorach, biało-czarna, którą mój mąż przywiózł z konferencji, jak był w Warszawie.
Mieliśmy taką świadomość, że same rozmowy w domu tylko w języku polskim, bo też tak postanowiliśmy, że w domu rodzinnym będziemy mówić z naszym, będziemy rozmawiać z naszymi dziećmi tylko po polsku, że to jednak było za mało i nie chcieliśmy się z kolei opierać tylko na, na bajkach z tak zwanej z telewizji, tak zwanej, bo telewizora nie mam, ale tu chodzi jakby o ten koncept, że dziecko patrzy się na ekran, czy to jest obojętne, czy to jest YouTube, Netflix, czy Telewizja Polska. Więc książki bardzo pomogły mojemu synowi, a później także mojemu drugiemu synowi nie tylko mówić płynnie po polsku, ale osiągnąć bardzo wysoki poziom słownictwa. I tu mogę śmiało powiedzieć, że od tej pory książki zaczęły być obecne nie tylko w naszym świecie, świecie dorosłych, ale też w świecie naszych dzieci, które do dziś chcą czytać i czytają bardzo dużo. A więc pojawił się na świecie nasz pierwszy syn, a niedługo później drugi. I myślę, że właśnie z narodzinami drugiego dziecka, drugiego syna nastąpił taki przełomowy moment w naszej rodzinie. Nie tylko dlatego, że po urlopie macierzyńskim zdecydowałam się nie wracać już do mojej wtedy już wiadomej, nielubianej pracy w korporacji, ale też dlatego, że dostałam miejsce na studiach doktoranckich na Uniwersytecie w Halle i z tego względu przeprowadziliśmy się do innego miasta. Wynajęliśmy większe mieszkanie, na czym bardzo mi wtedy zależało, kupiliśmy większy samochód. I to był ten etap życia, kiedy bardzo mocno utożsamiałam dorosłość, takie bycie spełnionym dorosłym z tak zwanym dorabianiem się albo dorobieniem się, więc, więc to rozumiałam jako więcej metrów, więcej dzieci, większy samochód, więcej pieniędzy. No i jak się można domyślić, też więcej rzeczy. I wtedy też bardzo y, zaczęło przybywać książek. Na początku nawet nie zauważałam, że jest jakiś, tutaj mam jakiś problem. Pamiętam ten moment, kiedy książki przestały się mieścić w regale. To w ogóle nie był problem. Wtedy kupiłam nowy, duży, piękny regał i właśnie miałam takie poczucie, że to jest właśnie to spełnienie, że te książki to nie tylko zbiór lektur, ale dowód na to, że osiągnęłam coś ważnego, że jestem wykształcona, że piszę doktorat, że mam wiedzę. Książek przybywało, także tych naukowych, i chociaż dosyć szybko poczułam, że doktorat nie daje mi radości, a wręcz przeciwnie, że się męczę, bardzo się męczę, to nie, nie dopuszczałam do siebie tej myśli, że mogłabym go nie skończyć. Jak mówię, że się bardzo męczyłam, to, to jest to głównie, że czułam cały czas, że robię niewystarczająco dużo, choć były momenty, kiedy jechałam ze swoim referatem na konferencję, a mój młodszy syn miał zaledwie kilka tygodni. Oczywiście w to był też zaangażowany mój mąż, cała logistyka rodzinna, ale dla mnie to wszystko w ogóle się nie liczyło. Uważałam, że to za mało, że skoro nie robię doktoratu wystarczająco szybko, to znaczy, że jestem niewystarczająco mądra, więc kupowałam kolejne książki, które miały mi pomóc w staniu się w końcu tą, w cudzysłowie, mądrą.
Aż przyszedł ten moment, teraz z perspektywy czasu myślę, tak bardzo myślę, że to na szczęście, że przyszedł, w którym wszystko się obróciło o sto osiemdziesiąt stopni. Pani profesor, która wcześniej bardzo chciała, żebym została na uczelni i wykładała, zmieniła zdanie tak naprawdę z dnia na dzień, wybrała inną kandydatkę i w jednej chwili cały mój plan, czyli ta cała ścieżka, do której dążyłam latami, a więc i kształciłam się, bo robiłam też jeszcze studia podyplomowe w tym kierunku równocześnie i pisałam doktora, doktorat, runął. Wtedy czułam oczywiście, że świat mi się zawalił, ale dziś wiem, że to była moja największa szansa, bo właśnie wtedy poczułam, że to jest ten moment, żeby się rozejrzeć w swoim życiu jeszcze raz, tak po swojemu i zobaczyć, co naprawdę mnie interesuje, czym naprawdę chcę się zajmować. I na pewno nie były to teorie z zakresu translatoryki czy literaturoznawstwa. I w tamtym kluczowym momencie przyszła też do mnie myśl, która właśnie była początkiem, a ta myśl brzmiała: nie muszę kończyć tego doktoratu, nic nie muszę, nikomu nic nie jestem winna. I to była myśl, która przyszła gdzieś z zewnątrz, ale ja ją usłyszałam i przyjęłam i wraz z nią przyszło też zrozumienie, że życie nie polega na tym, żebym samą siebie maltretowała przez lata w imię jakiegoś wyobrażenia, w imię oczekiwań i, i jeszcze właśnie pod wielką, wielką presją. I to był ten moment, w którym naprawdę zaczęłam się sobie bardziej przyglądać i to też był początek zmiany właśnie mojej relacji z rzeczami, w tym z książkami. Bo niedługo potem przyszła też taka refleksja, w którym spojrzałam na te moje regały z książkami nie swoimi oczami, to znaczy nie patrzyłam już oczami Joanny, która musi przeczytać wszystkie nagrodzone pozycje, czyli książki noblistów, laureatów Nike, autorytetów z dziedziny, którą kiedyś studiowała. Nie patrzyłam na nie też oczami tej, która kiedyś kupiła, nie wiem, zestaw podręczników do nauki holenderskiego, bo przypomniała sobie, że jak miała dziewiętnaście lat, to spędziła dwa miesiące w Holandii i może teraz, mając trzydzieści pięć lat, to warto by było nauczyć się tego języka. Właściwie to nie, że może, tylko na pewno trzeba uczyć się tego języka. Nie patrzyłam już na te książki z pozycji to się, kiedy, to się kiedyś przyda, ani to muszę jeszcze przeczytać. Spojrzałam z boku i zobaczyłam bardzo wiele wymagań wobec samej siebie. Wymagań, które nie miały nic wspólnego z moją teraźniejszością, z tym, kim jestem i, i z tym, kim chcę być. I zobaczyłam książki, które reprezentowały wersję mnie, które już dawno odeszły, jakieś pomysły na siebie, które nigdy się nie wydarzyły, albo po, które po prostu przestały być moje. Zobaczyłam na przykład teorię komunikacji, która miała mi być kiedyś przydatna, ale nigdy nie była. Zobaczyłam książki H R-owe kupione piętnaście lat wcześniej, gdy jeszcze próbowałam się zorientować, jaką ścieżkę zawodową chcę obrać. I wtedy zrozumiałam, że te książki nie są po prostu neutralnymi przedmiotami. One coś do mnie mówiły, właściwie to nie coś, ale bardzo konkretne zdania, takie jak: zobacz, jaka jesteś głupia.
Zobacz, ile masz zaległości. Niby jesteś wykształcona, a nie przeczytałaś nawet tych podręczników ze szkoły. A tu miałaś nauczyć się holenderskiego i co? Znowu słomiany zapał? Mówiąc krótko, książki krzyczały na mnie, do mnie, że jestem niewystarczająca i w tym momencie poczułam, że ja nie mogę na to pozwolić, że ja nie chcę na to pozwolić, że nie pozwalam już tak do siebie mówić, bo jeśli moje życie ma mieć sens, to na pewno nie taki, w którym moje własne regały wpędzają mnie w poczucie wstydu, rozczarowania sobą, a wręcz powiem wprost, takiej nienawiści do siebie. I zdecydowałam wtedy, że stanę po swojej stronie i to zrobiłam, stanęłam. Yy, zaczęłam pakować te książki do kartonów. Yy, bardzo dużo kartonów wtedy spakowałam. I kiedy tylko miałam możliwość, to wywiozłam je do Polski, do mojej ulubionej biblioteki, gdzie zostały przyjęte z wdzięcznością. Potem jeszcze przez wiele miesięcy sukcesywnie pozbywałam się kolejnych książek, bo ten proces oczywiście nie wydarzył się w jeden dzień, ale ten początek był bardzo spektakularny. Tam rzeczywiście z pięćdziesiąt procent książek naraz po prostu się z nimi pożegnałam bez żadnego żalu. I dziś książki, które mam, nie są moimi wyrzutami sumienia. To już nie są książki, które na mnie krzyczą. To są książki, które mnie wspierają. Mam takie tytuły, które już samą swoją obecnością przypominają mi o tym, co dla mnie jest ważne. Na przykład książka Potęga teraźniejszości Tolego, czy tomiki wierszy Wisławy Szymborskiej, albo książka Marii Kaczorowskiej Psychopozytywność, którą polecam wszystkim i wszędzie i przy każdej okazji, więc tutaj też. To są książki, które nie muszą być nawet na nowo przeze mnie czytane. Wystarczy, że ja je widzę, że zerknę na tytuł i one już mnie karmią, że tak powiem górnolotnie, tym, co dla mnie dobre. I dziś daję sobie też prawo do tego, żeby nie czytać, bo, bo obecnie czytam stosunkowo mało i to jest też okej. Może to trochę przez to, że noszę w sobie ślad po doktoracie, przez który straciłam radość czytania. Myślę, że to jest też z tym związane, bo stres związany z pisaniem doktoratu był dla mnie ogromny i on trwał przez pięć lat. A może to przez właśnie brak koncentracji, a może po prostu mam teraz taki etap. I ja to akceptuję, nie oceniam siebie przez pryzmat tego, czy czytam, czy nie czytam. Książki są jednym, książki też przede wszystkim są dla mnie jednym ze źródeł mądrości, ale nie jedynym, bo uczę się z przyrody, z rozmów, z ciszy, z obserwowania własnych emocji, z rozmawiania z własnymi dziećmi, z mężem. Nie czuję też, żeby to było mniej wartościowe. I najważniejsze, co chcę powiedzieć na koniec, to to, że książki nie są już dla mnie wyznacznikiem mojej wartości, a przez wiele lat były. Mało tego, były takim fizycznym przedstawicielem mojego krytyka wewnętrznego. Bo skoro są książki, to znaczy, że powinnam je przeczytać. I skoro ich nie czytam, to znaczy, że jestem głupia, leniwa, niewystarczająca, nieoczytana, niedouczona.
I właśnie na to chciałabym zwrócić Twoją uwagę. Książki mogą być naszymi największymi przyjaciółmi, ale mogą też stać się naszymi największymi wrogami. Sam fakt, że coś jest książką, nie znaczy, że jest to z założenia dobre. Ważne jest, z jaką intencją ją kupiłaś, jak się czujesz, kiedy na nią patrzysz. Czy czujesz się wtedy wzmocniona, spełniona, zainspirowana, czy raczej dołuje cię to, że jeszcze jej nie przeczytała, nie przeczytałaś, że może nigdy nie przeczytasz. I tu, właśnie tu leży cała nasza mądrość, w tej odwadze, by to zobaczyć i w odwadze, by powiedzieć: nie, ta książka nie jest już dla mnie dobra. Bo to, że coś ma formę książki, nie znaczy, że ma dla ciebie wartość. Tak samo jak to, że ktoś jest profesorem, nie znaczy, że jest mądrym człowiekiem. Jeśli odważysz się spojrzeć na książki bez tego automatycznego szacunku, bez tej bezwarunkowej czci, może się okazać, że wiele z nich już niczego ci nie daje, a wręcz ci szkodzi. U mnie właśnie tak było i ja osobiście jedyne, czego żałuję, kiedy pozbyłam się tych dziewięćdziesięciu pięciu procent moich książek, to to, że nie zrobiłam tego wcześniej. Nie żałuję ani jednej książki, którą oddałam. Mam ogromną nadzieję, że ten odcinek, ta moja historia z książkami była dla Ciebie wartościowa, a ja z chęcią posłucham Twojej historii. Jeśli chcesz się z nią podzielić w komentarzu, to śmiało. No i pozostaje mi życzyć Ci udanej majówki z grillem, jeżeli lubisz, ale też tu przede wszystkim z książką, która sprawia Ci radość, którą chcesz czytać, a nie musisz czytać. Ja z kolei nie mogę się doczekać, aż dostanę swój egzemplarz książki Olimpii Życie z A D H D, brakująca instrukcja obsługi i na pewno będę się dzielić z Wami moimi wrażeniami. Do usłyszenia w kolejny piątek. Trzymaj się ciepło. Pa!